Starsza pani podbija świat. Part two hundred forty-three. two hundred forty-three. Kupić coś na podróż. To buy something for the trip. To buy something for the trip. Słucham? Co proszę? Sorry? Albo pardon? Pardon? Prowadzić, mieć w sprzedaży. To carry. To carry. Za rogiem, w rogu, w kącie. Around the corner, around the corner, in the corner, in the corner. Otwierać, otworzyć. To open, to open. Proszę otworzyć okno. Open the window, please. Open the window, please. Drzwi numer cztery. Door four. Door four. Proszę otworzyć drzwi. Open the door, please. Open the door, please. Zamykać, zamknąć. To close, to close, to shut, to shut. Proszę zamknąć okno. Close the window, please. Close the window, please. Proszę zamknąć drzwi. Close the door, please. Close the door, please. Nie rób tego!
Don't do it. Don't do it. Nie zamykaj tego. Don't close it. Don't close it. Nie zamykaj okna. Don't close the window. Don't close the window. Nie otwieraj ich. Don't open them. Don't open them. A jak powiemy nie otwieraj szuflad? Don't open the drawers. Don't open the drawers. Ty lecisz do Berlina w tej chwili? Ty latasz do Berlina codziennie. You are flying to Berlin right now. You are flying to Berlin right now. You fly to Berlin every day. You fly to Berlin every day. Jak się zapytamy, czy ty latasz do Berlina codziennie? Do you fly to Berlin every day? Do you fly to Berlin every day? Tak, latam. Nie, nie latam. Yes, I do. No, I do not. I teraz w mowie potocznej często się powie po prostu no, I don't. I to znaczy to samo. No, I don't. To jak powiemy, a więc ty nie latasz do Berlina codziennie. I w mowie takiej urzędowej powiemy so you do not fly to Berlin every day. Ale w mowie potocznej wszyscy powiedzą so you don't fly to Berlin every day. So you don't fly to Berlin every day. Czy ty go nosisz codziennie? Nie, nie noszę. Do you carry him every day? Do you carry him every day? I w mowie takiej urzędowej no, I do not, ale potocznie no, I don't. No, I don't. A więc ty go nie nosisz codziennie.
W takiej mowie urzędowej so you do not carry him every day, ale w mowie potocznej so you don't carry him every day. So you don't carry him every day. Jak powiemy na dwa sposoby, ja nie kupuję samochodu codziennie. W mowie bardziej urzędowej I do not buy a car every day, ale w mowie potocznej I don't buy a car every day. I don't buy a car every day. Czy ty latasz do Berlina codziennie? Do you fly to Berlin every day? Jakbyśmy się zapytali, czy ty nie latasz do Berlina codziennie? Spróbujmy. W mowie urzędowej do you not fly to Berlin every day? Do you not fly to Berlin every day? Ale w mowie potocznej widzimy to do i not nam się zlewają i będzie Don't you fly to Berlin every day? Don't you fly to Berlin every day? Zapytajmy się na dwa sposoby. Czy ty nie kupujesz samochodu codziennie? Mowa urzędowa. Do you not buy a car every day? Do you not buy a car every day? Ale w mowie potocznej powiemy don't you i teraz wielu Amerykanów powie don't you? Don't you buy a car every day? Don't you buy a car every day? Czy ty nie robisz lemoniady codziennie? Do you not make lemonade every day? Do you not make lemonade every day? Don't you make lemonade every day? Don't you make lemonade every day? Czy nie woli pan niebieskiego samochodu? Do you not prefer a blue car? Do you not prefer a blue car? Don't you prefer a blue car? Don't you prefer a blue car? Czy pani nie prowadzi, czy pani nie ma w sprzedaży chusteczek nawilżających?
Do you not carry wet wipes? Do you not carry wet wipes? Don't you carry wet wipes? Don't you carry wet wipes? Czy ty nie potrzebujesz chusteczek higienicznych? Do you not need tissues? Do you not need tissues? Don't you need tissues? Don't you need tissues? Kiedy Bóg zamyka drzwi, otwiera okno. When God closes a door, he opens a window. When God closes a door, he opens a window.